Ukraina została praktycznie zdekapitowana. Zełenski rozwiązał rząd i przedstawił Radzie Najwyższej listę nowych kandydatów. Aby wszystko poszło według partytury Waszyngtonu, do Kijowa przybył specjalny przedstawiciel amerykańskiego prezydenta Keith Kellogg. To nie przypadek, bo nową premier została czterdziestoletnia Julia Swyrydenko. To jej podpis widnieje pod ważną umową surowcową z U S A. Faktem więc jest, że Zełenski stawia na osoby lojalne i sprawdzone w kontaktach z Waszyngtonem. Resort siłowy trafia w ręce byłego premiera Denysa Szmyhala, człowieka prezydenta, choć bez doświadczenia wojskowego. Ministerstwo Rolnictwa zostanie scalone z trzema innymi resortami. Wszystko ma być zarządzane pod jednym parasolem. Oficjalny cel? Efektywność. Nieoficjalnie kontrola nad zasobami i ziemią, kluczowymi aktywami Ukrainy w kontekście wojny i odbudowy. Pewną nerwowość w Polsce wywołała nominacja Tarasa Kaczki na wicepremiera i ministra do spraw integracji z Unią i NATO. Wcześniej publicznie obrażał protestujących polskich rolników broniących rynku przed ukraińskim importem i groził wojną handlową. Obsada nowych stanowisk może szokować, ale wpisuje się w logikę Zełenskiego. Lojalność ponad kompetencje. Kontrowersje budzi więcej to, że Zełenski zignorował kilka norm konstytucji kraju. Po pierwsze, kandydaturę premiera powinna zgłosić koalicja parlamentarna, a nie prezydent. Po drugie, ustawa o stanie wojennym wyraźnie zabrania odwołania gabinetu ministrów. Dlaczego Zełenski to zrobił? Cel jest jeden. Pełna centralizacja władzy w urzędzie prezydenta i jego szarej eminencji, Andrija Jermaka. Rządzący w Kijowie coraz bardziej tracą zaufanie obywateli. Z sondażu wynika, że ponad trzydzieści procent Ukraińców jest rozczarowanych władzą. Jak myślicie, czy wymiana rządu przyniesie nowe otwarcie w relacjach z Polską?